Drugi typ wampira energetycznego to maruda, czyli osoba, która jest wiecznie niezadowolona, podważa sens działań i demotywuje innych. Krytykuje pomysły, nie proponując alternatywnych działań. Krytyka jest zazwyczaj ogólna, emocjonalna i rzadko merytoryczna. Celem jest wyrażenie niezadowolenia, a nie usprawnienie czegokolwiek. Marudzenie jest raczej nawykiem i sposobem wyrażania frustracji. A jej ulubione hasła to: to bez sensu, to się nie uda, już próbowaliśmy. Jak się przed marudą chronić? To, co ja stosowałam, to konfrontacja. Na każdą krytykę ze strony marudy pytałam, jakie w takim razie widzisz rozwiązanie? Początkowo osoba po prostu odpowiadała, że w sumie to nie myślała o tym, ale uznała, że musi zgłosić, jaki widzi problem. Kiedy po którymś spotkaniu, podczas którego ponownie krytykowała pomysły innych, skupiając się na potencjalnych przeszkodach i nie proponowała alternatyw, postanowiłam z nią porozmawiać na osobności. Byłam uprzejma, ale i całkowicie szczera.